Inżynier Mamoń radzi. Dzwoni do mnie windykacja. Co robić? Po pierwsze, primo, zluzować majty i nie gadać z tymi kurwami. Sekondo, zastanowić się, czy masz jakiś kurwa dług. Tercjo, jeśli dług przedawniony, następnym razem odebrać telefon od śmierdzieli, nie podawać żadnych danych. W celu nagrania się na ich gówniany patefon, zapodać krótką treść. Nie zgadzam się na nagrywanie, ani przetwarzanie moich danych, nie dzwońcie więcej do mnie, bo was gnidy zablokuję, podam na policję o nękanie. Rzucić słuchawką w pizdu. Co dalej? Dalej będzie przerwa w dzwonieniu około tygodnia. Analiza nagrania, emocje ofiary, jak rozmawiać, aby ją podejść następnym razem. Jeśli będą dalej dzwonić, co powinienem zrobić? Dzwonić będą na pewno. W dalszej zabawie z windykurwowindykacją należy stosować się do następujących żelaznych zasad. Primo, zapodać apkę, blokującą wszelkiej maści windykurwy i innych naciągaczy, skuteczna apka pod nazwą odebrać telefon. Sekondo, najważniejsze. Nigdy więcej nie rozmawiać z tymi kurwami. Wszelkiej maści ulotki z windy kurwowindykacji, wrzucane przez gońca do skrzynki, można wedle uznania stosować, na przykład jako rozpałkę do grilla. Jakie będą efekty? Efektywność dzwonienia się zwiększy w ciągu najbliższych 3-4 miesięcy. Będziemy mogli zaobserwować efekt palącej się dupy. Po czasie wspomnianym wcześniej zaczną dzwonić inne larwy kurwowindykacyjne w tej samej sprawie, jako pomoc w próbie zastraszania, wydarcia pieniędzy. W konsekwencji częstotliwość dzwonienia się paradoksalnie zmniejszy, aż do całkowitej ciszy. Kiedy się to skończy? Chuj go wie. Ale skończy się. Pamiętajcie. Słowa klucz dla tych pijawek to próba kontaktu, sprawa finansowa, informacja, weryfikacja, dalej, cesja wierzytelności, dług, odsetki od długu, windykator terenowy, wpis na stronę Straszak, długi info. Notabene większość tych firm windykacyjnych jest wpisana tam jako dłużnicy. To by było pokrótce na tyle. Arrivederci.
Ho sempre nella mano destra un canarino sopra la finestra.